Siemanko, witamy serdecznie. Jesteśmy na skateparku w Szklarskiej Porębie. Dojechaliśmy przed chwilą. Celem dzisiejszego filmu jest to, że będę jeździł na innej ramie, kompletnie innej. Jest to rama Alexa do naczyń i jest to rozmiar... Jaki to jest rozmiar, Gaweł? Opowiedz tutaj, jak to wygląda wszystko.
Mamy tutaj w tej ramie rozmiar 21 ramy głównej tej rurki. CS, czyli od supportu do najbardziej przesuniętego koła jest 12,5 cala. Główka ramy ma 75,5 stopni wygięcia nachyłu, 71 stopni wygięcia rury podsiodłowej, 8,7 cali wysokości rurki podsiodłowej. No, co ja powiem. No i Julek ma jeszcze inny widelec, bo jeździł na R15, teraz jeździ na R25, bo tamten nie zniósł próby czasu.
Tamten trochę się wygiął ogółem. I moi drodzy, teraz jest różnica taka tej ramy, że w tamtej miałem kąt główki pochylenia, tutaj główki miałem bardziej tako.
W tą, tak o, było to 76,25.
Miałem wyżej totalnie support, rura podsiodłowa, ta tutaj nie była taka długa. A ten rower ogólnie jest teraz jakiś krótszy. Ale zajebiście wygląda. To jeszcze inne siodełko wsadziłem, Gaweł mi tutaj dał z kulta. Poszliśmy takiego deala. Gripy, Devon Smile. I co? I brak guardów, ale to za chwilę będą. Ale nie, mega spoko wygląda ogółem. Mega w porządku. W porównaniu do tamtego, co było, jest teraz zupełnie inaczej. I będą jakieś jazdki później, więc pokażemy. Jak Gaweł robi triki, Gaweł też ma coś tutaj innego. Gaweł ma dwie inne opony. I gripy.
Co? Jak to inne opony?
Znaczy no, masz, że zmieniłeś opony.
Aha, no teraz inne opony, pedały i gripy.
Pedały. No, kolorystycznie tutaj. Ciach. Ciach. No i co? Zobaczymy się za chwilę, jak będziemy coś latać, cholera. Coś sobie pojeździ na skateparku. W ogóle. Patrz to.
Kminy się zaczynają. Jest dobrze.
Oj.
Jak ogółem?
Spoko, teraz dziwnie coś. Nie wiem, co się stało. Ale mega spoko, mega szybki mam rower. Przez krótką ramę. Nie wiem. Fajnie jakoś. Bardziej czuję rower.
Spróbuję zrobić coś, czego chyba jeszcze nigdy nie zrobiłem. No i zobaczymy ogółem.
Co zrobisz?
Spróbuję 50 pod górę do Kong Flipa.
Dawaj. Atakujesz.
Łyka coli można wziąć, na pewno cola ci nie zaszkodzi.
Yo.
Ale głupiś.
A jak?
Hej!
<laughs> Yo.
Nie spodziewałem się, że to wyjdzie.
Dobrze w chuj. Kurwa, wziąłem no... Boję się trochę o to. O regulamin.
<laughs> Yo.
Ale głowa. Jezu. Tragedia. Uj. Shit.
Ale przyszedł. Mam białe spodnie.
Trochę no. Nie.
Dawaj, dawaj! Dawaj, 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 dawaj! Jo!
Prawie.
Dawaj, siurane bary dwa. Na fejki. Aj!
Dobra. Idzie deszcz. Czekamy.
Siema. Dokończamy dzisiejszego dnia wczorajszy dzień. <laughs> Jeździmy na tej ramie dalej, moi drodzy. Ogółem przed przyjechaniem chłopaków, Sławka i Gawła, cholera jasna, traczki zacząłem robić sobie i mega fajnie wchodzą.
Yo.
Nie wiem, jakoś ten rower lepiej się trzyma pod nogami i jakoś tak można sobie bardziej nim kontrolować. Tej whipy muszę sobie trochę przyzwyczaić jak wcześniej, bo jak butem rzucisz, kurwa.
O, dobry pomysł.
I Sławka jeb. Kurwa mać. No i widzicie. No i co, kontynuujemy. Gaweł pojeździ, Sławek pojeździ, ja pojeżdżę, Kasper pojeździ. Pojeździsz? Uj, buty mi się ślizgają. A nie! Dawaj jeszcze raz.
Dobrze. To dawaj.
Uj!
Yo.
Sławek robi... Co robi?
Nie wiem.
Nie wiadomo. Aj.
Ty się śmiasz na whipa? A to ja nie.
Grasz wieczorem w Cymbergaja? Twoja morda, moje jaja?
Nie, nie, nie.
O kurwa! Fajne w chuj! Poka.
Tak jest.
Jadę! Dawaj! Pamiętaj, że to skate. Yo! A jak? Dawaj dalej, dawaj dalej! Chuja, kickflip jak zwykle.
Co powiesz, Sławciu?
Że jest tak parno, że czekam już na ten deszcz.
Nie, bo ja bym chciał pojeździć jeszcze.
Ja już trochę ten. Ale jeszcze zajawa, więc idę coś pojeździć.
To jest.
Co widzowie chcą zobaczyć? Kamerzysta, pomóż.
Dobre triki ogółem chciałem zobaczyć.
Dobre triki. <laughs> Dobra, to patrzcie na to.
To było mocne.
Widziałeś to?
Takiego czegoś nie widziałem bardzo wiele lat.
O, ale sketchy! O kurwa. Tak.
<laughs> No. I w ogóle tak z dupy.
O! Cały?
<laughs>
Pakować żonę, dzieci, zrobić kanapki, kawę w termos, na jelenią, znów mam Kraków, Krakowa na Zakopane, patrzam i patrzam odpowiedź, którędy do dołu.
Yeah! Robić, bo tu jeszcze kompletnego uzębienia nie ma. Bo to nie są twoje
Ojeju, ale
Jak młody się...
To nie było fajne, cholera. Ogółem, moi drodzy, pojeżdżone, jak widać skatepark mokry, jak cholera zaczęło padać. Test ramy wykonany, mega powiem wam, że w porządku się robi na takiej ramie wyższej, z innym kątem główki, trójkąt trochę inny. Rotacja i w ogóle jest taki zwinniejszy rower, powiem wam szczerze. No jest mega, mega w porządku. Myślę, że zostanę na ten czas na tej ramie. Nie wiem, czy nie na zawsze, ale to już zależy od Gaweła. No i kurde, i co? I mega dzisiaj pojeżdżone, Gaweł pojeździł, Sławek pojeździł, Kacper pojeździł, ja pojeździłem, jestem mega zadowolony z dzisiejszego dnia. Nie zrobiłem czegoś nowego, ale takie, żeby po prostu wczuć się w ramę, mega spoko tutaj jazdki. I co, zapraszam do następnych filmów. Obserwujcie kanał DBW Crew i subskrybujcie, dawajcie kciuki w górę, wsadźcie mi kciuka w dupę i będzie elegancko, więc trzymajcie się, pozdrowionka i do następnego filmu ogółem, cześć.